Realme 8 i realme 8 Pro to się naprawdę opłaca. Słuchajcie, w zeszłym roku miałem do dyspozycji 7 i 7 Pro, zresztą 7 i później też. I nazwałem go roboczo, tytuł taki, jaki był w filmie, to był Xiaomi Killer i faktycznie uznaję ten telefon jako Xiaomi Killer. Firma Xiaomi zaczyna odcinać już kupony od swojej popularności i te urządzenia robią się coraz droższe. A tutaj mamy faktycznie wszystko mające urządzenia, naprawdę bogato wyposażone w bardzo rozsądnej cenie. Bezpośrednim konkurentem będzie prawdopodobnie najnowszy Xiaomi Note. Ceny tego telefonu jeszcze nie znam, bo premiera jest 8, ja to robię wcześniej, żeby 8 opublikować ten materiał, tak więc pewnie znajdziecie jakiś link do ceny w opisie, ale zakładam, że będzie on w cenie niższej niż Xiaomi najnowszy Note. No i przede wszystkim pewnie nie będziecie otrzymywali tutaj żadnych dodatkowych reklam, które ostatnio w Xiaomi się pojawiają. Na pudełeczku już widzimy podstawowe różnice, jakie te telefony mają, czyli realme 8 Pro to jest 108 megapikseli, jeśli chodzi o aparat główny oraz 50-watowa super szybka ładowarka i na pokładzie jest Snapdragon 720G oraz bateria o pojemności 4500 mAh. Jeśli chodzi o 8 bez Pro, to tutaj mamy kamerę główną, aparat główny 64 megapiksele, procesor to jest Helio G95, 30-watowa super szybka ładowarka i pojemność baterii 5000 mAh. I tak naprawdę są to no, takie można by powiedzieć główne różnice w tych telefonach. Ja oczywiście bardziej się nad nimi zaraz pochylę. U mnie obydwa urządzenia wyposażone są w 6 GB RAM i 128 GB pamięci dla użytkownika. W zestawie znajdziemy wszystko to, co jest nam potrzebne, oczywiście całą papierologię. Znajdziemy również narzędzie do wyciągania karty SIM. Znajdziemy obudowę, którą będziemy mogli zabezpieczyć telefon. To się tyczy zarówno jednego, jak i drugiego. No i oczywiście w zależności od wybranej wersji będziemy mieli ładowarkę 30 albo 50-watową pracującą w trybie DART. Trzeba przyznać, że przeprowadziłem ładowanie i to, co się tutaj wyprawia, to jest naprawdę szaleństwo. Baterie ładują się, no widać to naocznie, jak szybko przybywa energii w tych bateriach i faktycznie przez 20 minut jesteśmy w stanie naładować 50, w zależności od modelu 50, 60, a nawet 70% baterii zainstalowanej na pokładzie. Oczywiście ten proces ładowania będzie szybszy w momencie, kiedy urządzenie jest bardziej rozładowane. Porównując rozmiarowo, urządzenia bardzo podobne, w specyfikacji niewiele się różnią. Widać, że wersja Pro jest nieco lżejsza. Tak naprawdę ze specyfikacji wychodzi, że 1 gram, ale nie wiem, wrażenie mam, że jest dużo lżejszy ten telefon. Nie wiem, czy Wam się podobać będzie tył tego telefonu, bo jest tutaj slogan reklamowy nadrukowany. Wersja Pro jest taka, można by powiedzieć, wykonana w trybie oszronionym. Bardzo to ładnie wygląda, fajnie się trzyma w ręce. Jest to wykonane z jakiegoś materiału takiego syntetycznego. Jeśli chodzi o wersję bez Pro, tutaj będziemy zostawiali trochę bardziej odciski palców, no bo tym się to głównie różni. Na jednym i na drugim mamy nadruki, ale tak jak powiedziałem, do jednego i do drugiego telefonu mamy również dostępny pokrowiec, tak więc możemy się przed tymi odciskami palców ochronić. Jeśli chodzi o budowę, to obydwa urządzenia wyposażone w złącze USB typ C. Mamy zarówno w jednym, jak i w drugim urządzeniu złącze mini jack. Jeden głośnik zainstalowany od dołu. Głośniki grają naprawdę całkiem fajnie. Wszystkie przyciski regulacyjne na prawej stronie, czyli regulacja głośności oraz przycisk zasilania. Z drugiej strony mamy szufladki. Do szufladki możemy włączyć dodatkową kartę pamięci oraz dwie karty SIM, bo jest to opcja Dual SIM. Przejdźmy teraz do wyświetlacza. Zarówno jedno, jak i drugie urządzenie wyposażone jest w wyświetlacz Super AMOLED 6,4 cala, rozdzielczość 2400 na 1080. Jest to wyświetlacz z częstotliwością odświeżania 60 Hz. Jeśli chodzi o sczytywanie dotyku, to jest 180 Hz. No i można by powiedzieć, że najwyższy stopień podświetlenia to jest 1000 nitów. Wyświetlacz pracuje bardzo dobrze, kamera selfie ukryta jest w delikatnym otworze. Zarówno w jednym, jak i w drugim urządzeniu kamera selfie to jest kamera o rozdzielczości 16 megapikseli. Tak jak powiedziałem, urządzenia różnią się zastosowanym procesorem. Na pokładzie jednego mamy Snapdragona 720G, w drugim mamy MediaTek Helio G95. Ja zrobiłem oczywiście dla ciekawskich test, jak to wychodzi na testach. Teraz widzicie, czym się różni jeden od drugiego telefonu. Tutaj jest niewielka różnica oczywiście na korzyść w wersji Pro, ale tak w życiu codziennym, w momencie kiedy przeglądałem różnego rodzaju aplikacje, korzystałem z różnego rodzaju aplikacji, nie widziałem różnicy, jeśli chodzi o wydajność pomiędzy jednym a drugim telefonem. W takim ślepym teście nie byłbym w stanie określić, które urządzenie działa szybciej, bo mam wrażenie, że działają tak samo szybko. Mówiłem Wam o różnicach, które polegają na wielkości baterii i mocy ładowarki, jaka jest w zestawie, ale kolejna różnica to są aparaty fotograficzne. Jeśli chodzi o kamerę selfie, to tak jak powiedziałem, ona w obydwu urządzeniach jest taka sama, ale jeśli chodzi o główną kamerę, to w wersji Pro mamy 108 megapikseli, jest to naprawdę fajny aparat. W wersji bez Pro 64 megapiksele. Dodatkowe aparaty to ultra szerokokątny, taki sam w jednym jak i w drugim, czyli 8 megapikseli, światło 2,25 i szerokość 119 stopni. Mamy również dodatkowy aparat makro, światło 2,4, 2 megapiksele, który ostrzy z 4 cm i dodatkowy wspomagający aparacik o rozdzielczości 2 megapikseli. Ja przygotowałem trochę zdjęć wykonane zarówno jednym, jak i drugim aparatem. Dostajecie je wszystkie w formie dostępnej biblioteki. Możecie sobie je przejrzeć po prostu u siebie na komputerze. Linki oczywiście w opisie filmu i tam zarówno z jednego, jak i z drugiego aparatu jest trochę zdjęć. Przygotowałem zdjęcia zarówno w dzień, jak i w nocy. Również stosowałem te dostępne z interfejsu głównego zoomy, czyli ultra szerokokątne razy 1, razy 2 i razy 5. Tak więc możecie sobie ocenić, jak te aparaty działają. Na moje oko oczywiście wersja Pro, jeżeli Wam zależy na aparacie, to jest wersja dla Was. Szczególnie fajnie to widać w trybie nocnym. Oczywiście bierzcie pod uwagę, że są to telefony, które są w rozsądnej cenie, nie są to po 4, 5 czy 6 tysięcy i muszę przyznać, że patrząc przez pryzmat ceny, jaką płacimy za te urządzenia, to obydwa spisują się bardzo w porządku. Zresztą, tak jak powiedziałem, sami możecie sobie to ocenić. Widać, że w nocy faktycznie następuje pewna utrata detali, w wersji bez Pro nieco większa niż w wersji Pro, ale te zdjęcia, które robiłem w nocy, robiłem w trybie nocnym, bo taki tryb jest dostępny w aplikacji do robienia zdjęć. Jeżeli ta aplikacja natywna nas nie satysfakcjonuje, no to nie ma nic naprzeciwko, żeby sobie zainstalować inną, która będzie miała inne możliwości. Jeśli chodzi o rejestrację wideo, to maksymalnie 4K 30 klatek na sekundę. Oczywiście mamy 1080 zarówno w 60, jak i 30 klatkach. Także można powiedzieć, że wszystkie potrzeby filmowe również będą zaspokojone. Jeśli chodzi o żywotność baterii, to wygląda to lepiej niż dobrze. Do mnie te urządzenia dotarły niespełna tydzień przed premierą, tak więc przez tyle się tymi urządzeniami bawiłem i wystarczyło, że załadowałem je raz. Jeżeli potrzebujecie dużej baterii, to jest również urządzenie jak najbardziej dla Was. I tak jak powiedziałem, samo ładowanie, potem doładowywanie jest wyjątkowo szybkie. 50% w 20 minut jesteście w stanie też taką baterię naładować, jeżeli zaistnieje problem, że tej zgromadzonej energii Wam będzie brakowało. Ważna również informacja, obydwa urządzenia są wyposażone w NFC, tak więc jak najbardziej płatności zbliżeniowe będą dostępne. Mamy Androida 11 z bardzo fajnym interfejsem, takim czytelnym, nieprzekombinowanym, bez żadnych specjalnych udziwniaczy, umilaczy. No i oczywiście mamy pełnego Androida, mamy sklep Google'owy i ze sklepu Google'owego wszystkie aplikacje, które tam są, będziemy mogli na to urządzenie pobrać. W uzupełnieniu jeszcze powiem, że mamy kilka metod autoryzacji się względem telefonu. Pierwsza to rozpoznawanie twarzy, które działa w miarę nieźle. Kolejna opcja to jest czytnik linii papilarnych umiejscowiony pod wyświetlaczem, który również działa nieźle. Jeśli chodzi o prędkość, to sami widzicie, jak to działa. No i oczywiście możemy też tradycyjnie używać PIN kodu. Reasumując, muszę powiedzieć, że urządzenia są bogato wyposażone, nie straszą ceną, tak więc za stosunkowo niewielkie pieniądze możemy sobie kupić fajne urządzenie, z którego będziemy zadowoleni. Ja podczas tego krótkiego testu nie napotkałem na żadne lagi, na żadne przycięcia, na żadne problemy z wydajnością. Tutaj wszystko działało płynnie. Tak jak powiedziałem, tu się żadne reklamy dodatkowe nie ładują, czyli nie ma jakichś przycięć czy oczekiwań na serwer, który nam tą reklamę będzie chciał ładować. Wszystko działa tak, jak działać powinno. Nie ma absolutnie żadnego dyskomfortu. No i przede wszystkim fajną opcją jest to, że mamy też czytnik linii papilarnych, bo no, na przykład u mnie w iPhone'ie mnie bardzo brakuje tego, bo w dobie pandemii, gdzie nosimy maseczki, to jednak no, rozpoznawanie twarzy nie do końca działa tak, jak działać powinno, a taki czytnik linii papilarnych naprawdę robi fajną robotę. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, tradycyjnie zachęcam Was do subskrypcji, tradycyjnie zachęcam Was do odwiedzania strony TestHubPL.